Siemaneczko, ludziska, z tej strony DanioczPL, no i witajcie w kolejnym odcinku L S P D F R, odcinek drugi. Jak widzicie, nasza postać, nasz bohater sobie tutaj siedzi. Ogląda sobie tutaj telewizję, a teraz jestem na Object Spawner, czy tam Map Editorze, jak chcecie to nazwać. Ale wstańmy już. Zmieniłem sobie ubranie, ponieważ wiem teraz, jak zmienić ubranie i sobie na przykład zapisywać, żeby tak się respi, żeby tak cały czas było. Jest godzina szósta czterdzieści, więc r-, wyruszamy od razu do pracy. I ludziska, w tym odcinku nie będziemy normalnym policjantem, nie, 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 nie będziemy normalnym L S P D, e, e, policjantem, tylko będziemy innym, e, policjantem, czy jak zwał, tak zwał, zaraz wam pokażę, tylko tutaj sobie auto sobie oczywiście zrespię, tak jak w poprzednim odcinku, ponieważ potrzebujemy auto. Więc no, już tutaj tylko sobie włączę F P S, żebym widział, ile, ile ja mam F P S-ów i trochę słuchawki musiałem ściszyć, ponieważ to auto jest dosyć głośne i też wgrałem kilka innych pojazdów policyjnych, których niestety razem z modem L S P D F R nie możemy zrespić, jakby nie możemy od razu w nich jeździć z modem L S P D F R, ale w sumie o tutaj wam pokażę wszystkie te auta, co wgrałem, no i w tym odcinku wybierzemy sobie jedno, które będziemy właśnie jeździć. Mianowicie to jest o takie, to jest pierwsze B M W F B I, tak. To jest, e, e, F, e, pojazd F B I, ale B M W. N-, następne to jest chyba dziewiątka? Nie, czyli szóstka. Tak, to jest normalny radiowóz policyjny B M W, a następne to jest o takie o Mercedes policyjny i to taki duży. Też zobaczcie, jak otworzę do, drzwi do tego, zobaczcie, widać siedzenia na tyle tutaj. No naprawdę bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajnie to jest w ogóle zrobione. Yy, więc, yy, no chyba mi wywaliło G T A, jednak nie. Dobra, stepnijmy się po prostu tu. Matko Maria, dobra. Chciałem powiedzieć, stepnijmy my się tu, a my tutaj na dach. Dobra, wchodzimy. Rockford Hills Police Station. Rockford, Rockford Hills Komisariat. Dobra, lecimy. Jedzenie pączków pisze na dole. Czyżby mi wywaliło znowu G T A? Mm, jednak nie, dobra.
Okej, Police Locker, L S P D? Nie. L S S D? Nie. S A H P też nie. Zostaniemy Noosem, tak, będziemy Noose. Tutaj możemy Police albo News w sumie weźmy sobie Police i będziemy jakby SWATem, więc sobie weźmiemy pojazd do SWATów lub SWATowy taki. Aha, e, Noose Unmarked Granger, czyli taki, no dobra, zupgrade'ujemy go i lecimy. Też e, ostatnio sobie tak o, poza nagrywkami, poza odcinkami gram dwa razy jako F I B, czyli e, grałem dwa razy jako F B I, no i wywaliło mi e, L S P D F R, tego całego skrypta i chyba G T A pięć też, ale dobra. Miejmy nadzieję, że mi, się, że mi nie wywali, miejmy nadzieję, że nic się nie stanie. Też zainstalowałem takiego moda, że jak kliknę F, to się silnik nie wyłącza. Zobaczcie, kliknąłem F, no i dalej z wydechów leci dym. I też jak sobie wsiądę, to od razu mogę ruszyć. Zobaczcie, wsiadłem i sobie pojechałem. Też jako taką sobie koła i przytrzymam F, to nie dość, że się wyłączy silnik, to jeszcze koła tak zostaną. Zobaczcie, silnik się wyłączył, no i koła tak zostały i tak są. Więc no, więc dobra. Oho, i musimy kogoś złapać, zobaczcie. Jakiś randomowy przechodzień, jakiś randomowy typ zajechał nam, e, znaczy nie zajechał nam, tylko nielegalnie jeździł. Już musimy go zatrzymać, więc jedziemy już do niego. No, to nie jest robota dla Nusa, dla SWATA, no ale dobra. Jest chyba w szybszym suwie, ponieważ nasz S U V tutaj Granger nie jest za bardzo taki szybki, no i zgubiliśmy go, ale dalej go widziałem trochę. O, o, widzę go. Skręcił, tak, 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 tutaj skręcił. Dobra, musimy wsparcie, weźmy więcej SWATu.
Dispatch to all S W A T units.
Weźmy SWAT.
We have an officer in need of
Wow, wow, wow.
the G W
Opony, opony mu.
Units respond code three.
Dobra, dobra. Chyba wysiada, chyba wysiada. Aha, aha, nie możemy nic zrobić niestety. Nie możemy powiedzieć, żeby wysiadł, więc siadamy mu z samochodu. Już, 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 gleba, gleba, policja. Nie możemy powiedzieć, żeby on... Nie możemy zrobić, żeby on jakby po prostu, no jak to się nazywa? No się poddał niestety, więc chyba będę musiał tutaj typka zamordować, chyba że tutaj policjant yy, nam pomoże. Tak, tak, tak. Chyba policjant to zrobi. Tak, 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 chyba policjant to zrobi. Tak, tutaj policjant go weźmie, więc myślę, że my już możemy sobie pojechać. Przy okazji auto sobie naprawić. I teraz pokażę wam szybko, jakie mamy bronie. Więc mamy Combat Pistol, czyli pistolet, po prostu pistolet. Paralizator oczywiście, mamy karabin szturmowy, no i strzelba. No i też oczywiście latarka. Dobra, mamy kolejne gang shootout. Nie, nie chcę żaden gang shootout, czyli strzelanina gangów. Nie chcę żadnej wojny gangów. Gangów, um... O! Dobra, niech będzie. Co prawda to nie jest coś dla Nusa, ani dla Swata. Yy, w sumie nie musimy jeździć na, jechać na syrenach dla tego zgłoszenia, właśnie dla tego. Yy, dla tego callouta, ale ktoś yy, rozpalił nielegalne ognisko na plaży, więc pojedźmy, zobaczmy, o co chodzi. Nielegalne ognisko na plaży, no. Nie brzmi, nie brzmi aż tak nielegalnie, no ale dobra, no skoro jest nielegalne, no to musimy oczywiście tam pojechać. W sumie pojedźmy na syrenach, czemu by nie? Schowajmy sobie broń, ponieważ, no czemu by nie, no. W ostatnim odcinku, jak było coś takiego z plażą, chyba też nielegalne ognisko i była pani, yy, to po chwilę gadaniu, po kilka, dosłownie kilka sekund gadaniu, yy, pani wyjęła maczetę i zaczęła próbować nas zabić, dźgać. Yy, niestety pani, nie pamiętam, czy umarła, czy zabraliśmy ją do więzienia. Miejmy nadzieję, że to nie jest pani. Miejmy nadzieję, że to nie jest pani, a, a tutaj jest pani. Dobrze, mam, ma, miejmy nadzieję, że nie zrobi znowu co, czegoś takiego. Oczywiście jestem nusem, więc e, sobie skipniemy, sobie nie będziemy o tym tutaj o. Oho, oho, z maczetą. No i ludziska, patrzcie. Patrzcie ludziska, znowu z maczetą. Kolejna pani z maczetą na plaży, zobaczcie. Zobaczcie, jak to jest. Kolejna pani na plaży z maczetą. Proszę się położyć, proszę pani, że na glebę. Tutaj, tutaj próbuję... O, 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 właśnie tak o. No i dobra, dobra. Poczeka pani. Pani chwileczkę poczeka. Tutaj drzwi muszę otworzyć. Do nasze, do naszego radiowozu. No, no, niech pani się nie rusza, ja panią tutaj muszę wziąć za rękę, o, zabrać o tako. Normalnie za kajdanki. Wsiada, wsiada pani, dobra, jedziemy. Jedziemy do więzienia. No i dobra, ludziska, pierwszą. Co pan tutaj się patrzy? Przepraszam bardzo. Nie może się pan patrzeć.
No witnesses, no face, no case. <laughs> No witnesses, no face, no case. Więc no, dobra ludziska. Jak widzicie, drugie zgłoszenie, drugie zlecenie, no i już mamy y, jakąś pani do więzienia po prostu, no. Zaaresztowaną. Pierwsze zlecenie, no to za bardzo nie było zlecenie, po prostu pierwszy pościg nie poszedł z planem, nie poszło tak, jak e, chciałem, żeby poszedł, ale dobra, czasami oczywiście uda nam się kogoś tutaj zaaresztować, czasami nam się nie uda nikogo zaaresztować. Będę jeszcze próbował na przykład wgrywać radiowozy z menu, znaczy radiowozu do menu, na przykład um, na, wiem, że na pewno sto procent na, tutaj y, chwila się da zainstalować mm, radiowozy na menu, ym, na przykład taksówki z syreny, albo nie wiem, nor normalny Buffalo z syrenami, no to to na pewno się da. No i w sumie bym chciał to w takie randomowe radiowozy wgrać, randomowe radiowozy, randomowe auta wgrać, no i sobie nimi jeździć, sobie robić nimi zlecenia. Domestic Disturbance Call, czyli ktoś się bije z kimś lub ktoś się nad kimś znęca. Czyli ktoś albo kogoś pobił, albo ktoś się nad kimś znęca. Na Rockford Hills, Rockford Hills, przepraszam bardzo. Proszę bardzo, bardzo, ludziska. Dobra, jedziemy tam. Ja pierdolę, no i już zniszczyłem. Znowu zniszczyłem auto, dobra. Jedziemy tam jak coś już z paralizatorem na wierzchu. Jedziemy już tam z paralizatorem na wierzchu na wszelki wypadek, ponieważ nie wiadomo, czy ten, czy ta osoba ma broń, czy nie, więc zajebię mu jak coś. Nie no, ale sparaliżuję, sparaliżuję go jak coś. Jezu, już ten kurde nasz Granger jest cały zrobiony. Cały zrobiony, jak to brzmi. Cały potłucony. Dobra, gdzie to jest? To jest Rockford Hills, a to jest chyba tam, gdzie w G T A Online można domy kupywać. Mianowicie ja tutaj kupiłem sobie domek, apartament, przepraszam, apartament w G T A Online. Miałem bardzo dużo pieniędzy, już nie. Bardzo dużo pieniędzy już nie, ale w sumie ja już i tak nie gram online, ja już i tak nie gram w online, przez długi czas nie grałem. Długi czas nie grałem. Dobra, czyli ta osoba musi być gdzieś tutaj, ale skoro jej nie ma gdzieś właśnie tutaj, na tym terenie, czy ona jest na dachu? Proszę Bogu, żeby ona nie była na dachu. Proszę Bogu. Czy ona będzie na dachu? Gdzieś na suficie? Ponieważ ja ją nigdzie nie widzę. No nie mogę tutaj chyba wejść, nie? No, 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 no właśnie. O, o, aha, chwileczkę. O, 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 o. Y, aby zadzwonić domofonem. Dobra, dzwonimy domofonem. Y kliknęliśmy. O, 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 tutaj jest jakaś pani. Gadamy z nią.
Ona zabiła żonę, właśnie przed chwilą to powiedziała, żebym umarł. Ona właśnie powiedziała, żebym ja umarł tak samo jak ona żona. Jak jej żona. I, i ona ma właśnie nóż. Jeszcze jest Japończyką. Czy ta pani jest... Pani jest lesbijką, pani idzie do więzienia. Pff. Za to, że pani jest lesbijką, to idzie pani do więzienia. Dobra, gleba, gleba, no. Kurwa nóż, gdzie jest ten nóż? Gdzie ona kurwa ten nóż opuściła? Nie wiem. Nie wiem. No na glebę, no! Kładź się na podłogę, no! Kurwa na podłogę, co pani robi?
L S P D, hands up!
No jaki help, jaki help, no?
L S P D, freeze!
Nie no, pierdolę to. Widzisz to? Widzisz to, co ja mam teraz?
L S P D, don't fucking move!
No, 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 w końcu, w końcu, Boże, udało mi się, ludziska, tą panią na podłogę, żeby ta pani się położyła. I teraz mogę w końcu ją, kurde, w kajdanki wsadzić i do więzienia lecimy. Tylko drzwi muszę otworzyć od radiowozu. Radiowozu musimy drzwi otworzyć. O, o, pięknie. Ją mogę do więzienia zabrać. W kajdankach. Wsiadaj. Wsiadaj. O, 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 dobra. Gdzie jest najbliższe więzienie? czterdzieści jeden metrów stąd. No dobra, dobra. Sobie włączymy syreny, żeby tam dojechać. Z syrenami zawsze, jak mamy syreny włączone, zawsze szybciej tam dojedziemy. Dobra, dobra. Ja w sumie już mogę włączyć, wyłączyć syreny, ponieważ jesteśmy już blisko więzienia, czy komisariatu. Nie no, kurwa, pedał mi się spierdolił w auto, no. Który to jest po tej stronie? No i dobra. Druga osoba w więzieniu i to pani znowu. Znowu pani, druga osoba w więzieniu. Bierzemy kolejne zlecenie. Bierzemy kolejne zlecenie.
We have a possible one forty-eight in the C W C Engulfing Society.
Um, Lost suspect. Aha. Aha.
Respond code two.
Czyli ktoś jest na, um, na golfu, klubu golfowym. No ktoś jest na klubu golfowym, ktoś jest na golfu. To jest osoba, która uciekła przed policją. Już mamy go. Już go mamy. To jest osoba, która uciekła przed policją. Więc wyjmuję paralizator, ponieważ to na pewno nie będzie dobrze. Znaczy nie będzie dobrze, no on, ta osoba na pewno nie pójdzie cicho, nie będzie taka spokojna. Nie wiem, czy muszę tam wjechać, czy ona jest naprawdę na zewnątrz. Nie, raczej muszę tam wjechać. Więc my tam przy okazji sobie szybko wjedziemy. No, na zewnątrz jej na pewno nie będzie.
Dobra, dobra, dobra. Muszę szukać, muszę szukać. Helikopter policyjny, oho, oho. Talk with the pilot. Talk with the pilot. A musimy pogadać tutaj z pilociarką, z pilociarzem, byle jakkolwiek to się mówi. Yy, yy. Ha, tutaj mi jakiś ten gada. Tutaj mi jakiś ten pierdzieli, a ja nie wiem. Aha, czyli ja będę musiał coś robić. O, o kurde. Tylko, ko kurde, co ja będę musiał robić? No niech pani siada do tego radiowozu. Pani nie wsiada, skoro pani nie wsiada. Sobie skończyłem. Wziąć ten sam helikopter. Nie wezmę ten helikopter, prawie to nazwałem samolot. Dobra, bierzemy kolejne. Osoba, która... E, e, o, musimy przy okazji ją wpisać. Kachtenaj Zach. Kachtenaj Zach. Osoba, która jest poszukiwana przez policję. To jest ta osoba, dobrze. Dobra, jedziemy do jego domu, ponieważ on jest poszukiwany przez policję. Kachtenaj Zajs. Kachtenaj Zajs domu. Musimy tam jechać, ponieważ ta osoba jest poszukiwana przez policję. Kachtenaj Zajs domu. Sorry. Dobra, dobra, dobra. Ona gdzieś, ona gdzieś tutaj. Na dole, na dole gdzieś. Oj. Oj, chuj. Oj, chuj. Oj, dobra. Włączyłem sobie silnik. Włączyłem sobie silnik, no i widzę już, widzę już go, widzę już go. Dobra, powoli, powoli, powoli. Oho, ucieka. Oho, ucieka.
Dispatch, we got a visual on the perp. In pursuit.
Oho, policja jedzie. Oho, jak zobaczycie na minimapce, tam jest policja. Patrzcie, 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 o jedzie. O jedzie policja, to to jest policja. Niech oni się tym załatwią, niech oni się tym załatwią. Dobra, raczej oni już się tym załatwią, co nie? Tak. No, no. Eee, oni tym się raczej załatwią. Ej, snajperkę mam tak w ogóle, ludziska, zobaczcie, snajperkę dostałem skądś. No, ona, y, ona jeszcze to zajęła tutaj nasze wsparcie się zajęło, które nie dzwoniliśmy, niepotrzebne to wsparcie było. No ale dobra, no ale dobra. Kurwa. Aha, ja muszę tę osobę gdzieś przewieźć. Aha, ludziska, patrzcie, bo pisze, że ja muszę tę osobę przewieźć, więc ja po prostu chyba wsiądę do tego... Nie. Nie mogę wsiąść do tego radiowozu, więc no, przypał, szkoda. Dobra, dobra, zrespię sobie tutaj Grangera tego. Zrespię sobie tego naszego Grangera. Yy, yy, tylko, że...
Który to był? Jaki to był tylko? Kurde. Kurde, no i teraz mamy problem. To, to nie jest żaden z tych. Dobra, ludziska, bierzemy B M W. Aha, pisze, że ja muszę go zawieźć. Jakby nie pisze, ale pokazuje na minimapce, że gdzie jest najbliższe więzienie, gdzie jest najbliższe więzienie oczekiwania. No i ja podobno mam go zawieźć, chociaż go nie mam w samochodzie, ale no dobra, no. Skoro go, nie mam go w samochodzie, ale muszę go zawieźć, więc tam pojadę, niech tam będzie. Pojedziemy, zobaczymy. Są tutaj tylko bronie moje. Bronie moje. Moje bronie, moje bronie. Dobra, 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 stój, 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 hamuj, hamuj. No i, no i już nie muszę, dobra, nieważne. Na radiu, na radiu, co my tutaj mamy? Osoba, która prosi o pieniądze. No dobra, no nie powinno to w sumie być aż takie, aż takie, wiecie, słabe, po prostu może. To jest kod dwa jak coś, więc kod dwa już tutaj. Tak, kod dwa, jak, kod dwa jak coś już mamy tutaj wbite. Myślę, że w sumie już możemy lokalny patrol policji tam wysłać, w sumie dwa.
We have a code ninety-nine in Little Seoul. Units
Albo jedno się wysłało, albo dwa, albo dwa lokale, lokalne patrole policji się wysłały, wysłało. No osoba, która prosi o pieniądze, no to pewnie bezdomny albo jakiś pedał, no to nie powinno być żadnych złych rzeczy, żadnych takich jakby aresztowania. Kto to, kto to, kto to? Chyba ta pani, to chyba ta pani o tutaj o. A poczekaj, ja poczekam tylko na moje, na policjantów. Czy policjanci chyba nie przyjadą, jak widać, no dobra. Policjanci chyba nie przyjadą, jak widać. To poro-, porozmawiajmy z tymi. O kurwa, policja. E, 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 e. No stara baba z pistoletem, no naprawdę. No zobaczcie, ludziska. Stara, stara pani z pistoletem. Jeszcze powiedziała kurwa policja i zaczęła uciekać. No dobra, ja tutaj zadzwonię po wsparcie jak coś. Ko-, um, um, kod trzeci. Y, wsparcie.
We have a ten ninety-nine in uh, Pillbox Hill.
Dobra, dobra. Kod trzeci wsparcie, już tutaj mamy ludziska. No, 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 my już tutaj mamy zero siedem do zero siedem, tutaj potrzebujemy na Times Square, czy jakkolwiek to się nazywa, wsparcie, on już jedzie, już jedzie, dziękuję, do widzenia. Zobaczcie w ogóle, jak tutaj fajne rzeczy, tutaj naprawdę można rozgrywać normalne R P, zobaczcie, tutaj o, tutaj Irpis, a tutaj o, tak o. Nerwet można chodzić, albo żadne, dobra. Dobra, idą ci policjanci, idą. Idą policjanci. No to bierzcie ją! To bierzcie ją, no!
Naprawdę ja to muszę zrobić. No i dobra. No i dobra, jest dobrze, mi się nie chciało ją aresztować. Bierzemy kolejne. Bierzemy kolejne zlecenie, ostatnie zgłoszenie w tym odcinku, ludziska. Ktoś bardzo nielegalnie jeździ, okej.
We have a Street.
Ktoś nielegalnie jeździ, no niestety nie mam syren. Nie mam syren w tym B M W. No w tym samochodzie, w ogóle w tym samochodzie i w tym B M W nie ma syren. A policyjnych syren w tych customowych, addonowych. Addonowych, customowych, więc no. Więc no, ale dobra. Myślę, że w tym nie będzie problemu. Ale bardzo nieprzepisowo jeździ, bardzo szybko jeździ. No widzę na mapce, że on się porusza nawet szybko. Po ws-, wsparcie jeszcze nie wezwę. Myślę, że wsparcie jeszcze ja nie potrzebuję. Jeszcze zobaczymy, czy będę potrzebował wsparcia, ale pewnie opony będę musiał mu przestrzelić. No, jedzie tam o takim klasykiem. Dobra, opony będę mu na pewno musiał przestrzelić. Ja już mu... No właśnie, się wystraszył. No właśnie, się wystraszył. O, nie ma dwóch opon. Trzech. Jeszcze jedno, jeszcze jedno. Czterech, dobra, nie ma już czterech opon. Wszystkie opon nie ma. Tam na minimapce widać, że policjant gdzieś tam stoi. Minimapce widać, że policjant stoi albo jeździ. No i dobra, no i dobra. Chciałem, że będzie uciekał, już paralizator chciałem wyjąć. Chciałem, że będzie uciekał, to paralizator bym wyjął, ale dobra. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, no jest dobrze, jest gites. Dobra, teraz tylko otworzę drzwi do radiowozu. Otworzę drzwi do radiowozu. Aha, czyli tylko te. W tamte tylne nie mogę niestety. W tylne nie mogę, tylko w przednie, no ale dobra. Siądzie z przodu, może nic nie będzie próbował. Że nic nie zrobi. No nic nie zrobi, a może nic nie będzie próbował. Wsiądzie? Nie wsiądzie, dobra, muszę i na autko, ludziska. Muszę i na autko, ludziska. Police dwa wpiszmy. O, pięknie, nawet takie z tymi. Nawet takie z tymi. Z syrenami działające. No, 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 chodź pan, chodź pan. O, do tyłu, o, do tyłu go mogę, dobra. Czyli chyba może... Tylko muszę, dobra ludziska, poczekajcie, ja to auto tutaj sobie tak o zrobię.
Dobra, bierzemy go, bierzemy go. Kurw. Kurwa ma, co to było? Dobra, siadaj, siadaj, siadaj. No i dobra, no jedziemy do najbliższego komisariatu. Najbliższego więzienia. Najbliższego więzienia, najbliższego komisariatu. No i myślę, że będziemy mogli zakończyć ten odcinek tutaj, ludziska. Ludziska, moi drodzy. To był odcinek właśnie jako NOOSE, jako SWAT Team. Tym razem nasza postać, nasz bohater główny nie był w L S P D, nie był jako, nie był policjantem, tylko był w NOOSE, czyli był SWATem. Więc no, więc nieźle. Tutaj tylko zajadę, żeby go odstawić do więzienia. No i dobra, no i myślę, że już mogę powoli kończyć, więc mam nadzieję, oby wam się ten odcinek spodobał. Jeśli wam się ten odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek, napiszcie jakiś komentarz, a was zobaczę w kolejnym odcinku. Siema.